Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. W dzisiejszym materiale skomentujemy sobie artykuł w Radiu Z pana Michała Tomaszkiewicza pod tytułem Unia Europejska szykuje się na incydent nuklearny. Tabletki z jodem, stroje ochronne. Zresztą tytuł vloga chyba dam bardzo, bardzo podobny, żeby mi nikt tutaj nie zarzucił, że ja jakieś clickbaity robię, dlatego będzie bardzo, bardzo podobny, może nawet taki sam tytuł jak w Radiu Z. Od razu powiem, że to, co znajduje się w tym artykule, to prawda. Rzeczywiście Unia Europejska sama zamówiła, a także zaleciła krajom członkowskim, żeby zaopatrzyli się w różny sprzęt, który jest potrzebny na wypadek incydentu nuklearnego lub też ataków z użycia bronią biologiczną lub bronią chemiczną. Zaraz sobie ten artykuł przeczytamy, tu są szczegóły i się szczegółowo do tego odniesiemy, skomentujemy, przeanalizujemy i wejdziemy w polemikę. Zanim jednak to pragnę troszeczkę uspokoić nastroje, bo podobne informacje znajdziecie w całej masie różnych portali. Chyba prawie każdy większy portal napisał bardzo podobny artykuł z przekazaniem bardzo podobnej treści i wydaje mi się, że troszeczkę nastąpił tu błąd poznawczy, bo komentarze są takie, że Unia Europejska straszy, Unia Europejska chce tutaj, żeby coś wybuchło, Boże drogi, Unia Europejska sieje panikę. Tymczasem, drodzy Państwo, jest to nieprawda. Unia Europejska, choć generalnie mam do niej bardzo, bardzo wiele zastrzeżeń, w tym wypadku zachowuje się roztropnie i się przygotowuje na zagrożenie ewentualne, potencjalne, które jest o bardzo niskim poziomie prawdopodobieństwa, że się spełni. Jednakże, jeśli się spełni, a Unia będzie niegotowa, to skutki będą straszliwe. Dlatego Unia uważa, i ja się z nią zgadzam, że lepiej jest na wszelki wypadek się zabezpieczyć i potem, żeby to ryzyko się nie ziściło i nawet te materiały, które są potrzebne, wyrzucić, niż żeby by zdarzyła się sytuacja w drugą stronę. Czyli Unia Europejska zlekceważy potencjalne zagrożenie, zagrożenie się zrealizuje, no i wtedy, drodzy Państwo, będą ginąć ludzie. I tutaj mamy bardzo niefajne czasy w tym momencie. Czasy, w których głupota, brawura, arogancja mylona jest z bohaterstwem i odwagą, A roztropność i przygotowywanie się na niebezpieczeństwo mylone jest, drodzy Państwo, z tchórzostwem i straszeniem. Mnie to osobiście bardzo, bardzo mocno przeraża. I żeby powiedzieć to bardzo dobitnie, drodzy Państwo, kilka przykładów, bo ja też uważam się za osobę roztropną i też co jakiś czas dostaję za to bęcki. Na przykład za to, że ostrzegam. Już w dwa tysiące dziewiętnastym roku ostrzegałem przed kryzysem gospodarczym i słyszałem: nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. A potem jak się okazało, że miałem rację, to zamiast o kurde, sorry stary, że tak brzydko o tobie mówiliśmy, to o ty czarnowidzu, ty to wiecznie straszysz. Ja nigdy nie straszę, drodzy Państwo. Ja co najwyżej ostrzegam. I takie, drodzy Państwo, przykłady. Wiecie, co to jest? Ja tutaj zakryję nazwę producenta. O, wiecie, co to jest? To jest, drodzy Państwo, środek do odkażania wody pitnej i do sprawiania, żeby woda pitna miała bardzo, bardzo długo walor wody pitnej. To jest cholernie wydajne. Takie, o, takie opakowanie wystarcza do tego, żeby oczyścić dziesięć tysięcy litrów. To kosztuje około stówy. Dlaczego? No w zasadzie kosztowało, bo jakieś trzy tygodnie temu wymiotło to ze sklepów. I teraz już się tego raczej nie da kupić. A przynajmniej przez jakiś czas się nie da, dopóki fabryki nie naprodukują. Ja to kupiłem jakiś czas temu. Kupiłem to na wypadek, gdyby coś się stało. Tak na, na, na wypadek. Oczywiście nie, po to, żeby mieć poczucie bezpieczeństwa, żeby gdyby, nie daj Boże, coś się stało i gdybym musiał wywieźć żonę z córką na wieś i pójść robić to, co do mnie należy, żebym miał świadomość, że one tam nie tylko y, mają zapas wody mineralnej do picia, ale nawet gdyby to trwało wiele miesięcy, to dzięki takiemu cholerstwu sobie uzdatnią wodę ze strumienia i będą mogły pić. Drodzy Państwo, kupienie czegoś takiego nie oznacza, drodzy Państwo, że ktoś chce wojny, tylko oznacza, że ktoś chce sobie de facto kupić spokojny sen. Podobnie, drodzy Państwo, jak ktoś, kto nosi przy sobie coś takiego. To jest woda utlenowana, woda utleniona. Noszę to razem z, z, z plastrami, jak idziemy na, na plac zabaw. Nie dlatego, że chcę, żeby ktoś z mojej rodziny się po, pokaleczył, tylko dlatego, że jedna z członkiń mojej rodziny jest w takim wieku, że często się przewraca. I lepiej jest to ze sobą nosić, przemyć, nakleić plasterek i móc się bawić dalej, niż wracać do domu. Podobnie, drodzy Państwo, ostatnio kupiłem większej ilości czegoś takiego. To jest racja żywnościowa Wojska Polskiego. Część małą kupiłem po to, że będziemy robić na prywatnym kanale moim takie degustacje tego. A większość, drodzy Państwo, już niedługo mój serdeczny przyjaciel zawiezie na Ukrainę dla ludzi, którzy tam koczują i walczą. I nie, drodzy Państwo, to nie oznacza, że ja chcę, żeby wojna na Ukrainie trwała. Nie, ja bym chciał, żeby wojna na Ukrainie nigdy nie wybuchła, a jeśli już wybuchła, to żeby się skończyła natychmiast.
Ale skoro niestety trwa i to kompletnie ode mnie nie zależy, e, gdyby <laughs> zależało, uwierzcie mi, żebym to zakończył, ale skoro to ode mnie nie zależy, to przynajmniej mogę zrobić, że ktoś to tam kurde koczuje, zje sobie e, ciepły posiłek, bo to cholerstwo e, ma między innymi posiłki e, z bezpłomieniowymi podgrzewaczami. I tyle, drodzy Państwo. Ktoś, kto się na coś szykuje lub ktoś, kto coś robi, to nie znaczy, drodzy Państwo, że, że tego chce, tylko że reaguje, adaptuje. Żyjemy w sytuacji, w której okazało się, że w Europie, znaczy przynajmniej częściowo w Europie, bo większa <laughs> część Rosji jest w Azji, że mamy w Europie kraj, który jest nieobliczalny. A w zasadzie może jest rządzony przez nieobliczalnych ludzi. O, tak to doprecyzujmy. Kraj, który zrobił wojnę i zaatakował drugi kraj, w którym żyli ludzie, którzy jeszcze niedawno byli do niego całkowicie przyjaźni, czy w dużej części przyjaźni. No dobra, może nie niedawno, lata temu byli przyjaźni. Kraj, w którym żyli ludzie często z mieszanych małżeństw. Tu Ukrai- mama Ukrainka, tata Rosjanin i zostali zaatakowani. W dodatku jeszcze w, w wyniku tych walk, nazwijmy to, zagrożone są elektrownie atomowe, bo zdaje się, że w okolicy tych elektrowni też prowadzone są walki. I taki incydent atomowy może mieć miejsce nie tylko ze względu na to, że ktoś puści atomicę, tylko na to z tego powodu, że ktoś, no ktoś po prostu doprowadzi do awarii w elektrowni atomowej. A to jest niestety możliwe, drodzy Państwo. Gdzie wojna nie omija elektrowni, tam mogą się zdarzyć, drodzy Państwo, różne rzeczy. Dalej, Putin mówił słowa, które odebrano jako grożenie użyciem broni atomowej. Pojawiły się informacje, że być może zdarzy się jakieś użycie broni chemicznej lub biologicznej, lub też prowokacja z użyciem broni chemicznej lub biologicznej, co ma znaczenie polityczne i ma znaczenie przy przypisywaniu winy, ale dla kogoś, kto zostanie poddany działaniu broni biologicznej lub chemicznej, to ma mniejsze znaczenie, kto to wypuścił, bo i tak umiera. Tak czy siak, drodzy Państwo, zagrożenie, że Europa będzie musiała się zmagać ze skutkami Użycia atomicy, awarii elektrowni atomowej, użycia lub prowokacji z użyciem broni biologicznej lub chemicznej jest niezerowe. W związku z tym warto się na to, drodzy Państwo, zabezpieczyć. Ja tak uważam i choć jeszcze raz podkreślę, generalnie jestem dość, um, dość, nazwijmy to, sceptyczny wobec Unii Europejskiej, co nie oznacza, że wrogi, scepty- sceptyczny, to uważam, że pewne wypadki, wydatki warto ponieść, chociażby dlatego, żeby właśnie nie było paniki. Dlaczego, drodzy Państwo, ostatnio tak często mamy panikę? Bo mamy kryzys zaufania do władzy. Oczywiście ten kryzys zaufania do władzy całkowicie wynika z winy władzy, bo władza ostatnimi czasy bardzo dużo rzeczy schrzaniła. Prawda? Jak się, drodzy Państwo, zaczynała dwa lata temu zaraza, to okazało się, że w naszym kraju tak bardzo brakuje maseczek, że minister Szumowski wyśmiewał w Radiu Z ludzi, którzy noszą maseczki. A zaraz potem, znaczy kilka miesięcy potem, chyba dwa miesiące potem, albo miesiąc, no jakiś czas potem, de facto był nakaz noszenia maseczek, tak? Czyli raz mówili, że nic nie dają, za chwilę kazali nam je nosić. Racjonalne wytłumaczenie z tego jest takie, że próbowali jakoś wybrnąć z niedoborów. Czyli od początku uważali, że maseczki coś tam jednak dają, ale nie chcieli, żeby ludzie to wykupywali, żeby starczyło dla personelu medycznego. Czy tak było? Nie wiem. Natomiast na pewno mi się wydaje, że gdyby tych maseczek od początku było bardzo dużo, gdyby nie było takich jazd jak te akcje z tym panem, panem instruktorem narciarstwa w kontekście maseczek, jakby nie było tego gadania z Chińczykami, żeby AliExpress nie sprzedawało maseczek do Polski i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jakby tych wszystkich rzeczy było w Polsce na tyle dużo, żeby ludzie nie wpadli w panikę, że zabraknie, to by nie wpadli w panikę i by nie zabrakło. Drodzy Państwo, to jest trochę jak z leżakami w kurortach. Jeżeli w jakimś kurorcie jest tyle leżaków, ile gości i wszyscy o tym wiedzą, że jest tyle leżaków, ile gości, nie ma absolutnie sensu tych leżaków zajmować, bo i tak dla każdego starczy, to efekt jest taki, że nikt tego nie zajmuje, w związku z tym prawie wszystkie leżaki stoją puste, no bo nikt nie chce, no bo przecież nigdy tak nie jest, że wszyscy goście hotelowi um, chcą korzystać z leżaka w tym samym momencie, więc prawie wszystkie stoją puste. Jak chcesz skorzystać z leżaka, to masz masę leżaków do wyboru, po prostu kładziesz się, skończysz, wstajesz, odchodzisz, nie ma problemu, jest wybór. Natomiast jeśli w jakimś kurorcie tych leżaków jest za mało i ludzie o tym wiedzą, że tych leżaków jest za mało, to co się zaczyna? Zaczyna się coś, co mnie zawsze wkurzało, czyli zajmowanie o szóstej rano. I y, taki Krzysiu jeszcze sobie wraca po, po imprezie i widzi, jak, jak jakiś pan zapierdziela z dziesiątką leża- tych, z dziesiątką ręczniczków i zajmuje dziesięć leżaczków. I potem przychodzisz w czasie dnia i widzisz, że te leżaki nadal są puste. Tak jak normalnie są puste, bo przecież cały czas nie ma tak, że każdy chce korzystać z leżaka w danym momencie. Ale na każdym leżaku leży ręcznik i nie może z niego korzystać. Czyli są pozajmowane i nikt nie korzysta. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tak samo jest, drodzy Państwo, z maseczkami, środkami do dezynfekcji, e, odkażaczami do wody, e, strojami ochronnymi i innymi tego typu rzeczami. W momencie, w którym ludzie mają zaufanie do państwa, wiedzą, że państwo jest w porządku, że to nie jest państwo z dykty i z tektury, które stawia tylko na P R, tylko jest rozsądne. I ludzie wiedzą, że sprzętu ochronnego jest wystarczająco dużo, że starczy dla wszystkich. To jak się nie daj Boże coś stanie, to ludzie nie wpadają w panikę, nie stoją w kilometrowych kolejkach, nie wykupują wszystkiego, co jest, tylko spokojnie czekają, aż państwo im dostarczy to, co jest dla nich potrzebne. I choć i właśnie dlatego warto robić zapasy, warto nagłaśniać, że te napasy, zapasy są zrobione, po to, żeby uniknąć paniki, w razie czego. Sam ten brak paniki jest moim zdaniem wart tych wydatków. Taka jest moja, drodzy Państwo, opinia. Co wy na ten temat myślicie? Piszcie w komentarzach, a teraz sobie przeczytamy ten artykuł i skomentujemy, że te, również żebyście wiedzieli, że ja tych informacji, które tutaj podałem, że sobie nie wymyśliłem. Więc jeszcze raz, Radio Z. Unia Europejska szykuje się na incydent nuklearny, tabletki z jodem, stroje ochronne. Unia Europejska e, przyspieszyła plany i zaleca państwom członkowskim stworzenie zapasów tabletek z jodyną, strojów ochronnych i innych środków medycznych, poinformował Financial Times. Trwają także prace nad wytycznymi dotyczącymi przeciwdziałania skutkom możliwych ataków bronią biologiczną i chemiczną. I to jest fakt, drodzy Państwo. To jest fakt. I ja nie rozumiem, dlaczego o ten fakt ktoś się obraża i mówi, że to jest sianie paniki. To jest przygotowywanie się na ewentualne zagrożenie i moim zdaniem w dobie tego, że ostatnio zdarza się tak dużo rzeczy, które kiedyś byłyby kompletnie nie do pomyślenia, to jest to moim skromnym zdaniem jak najbardziej, drodzy Państwo, zasadne. Lecimy dalej. Wojna w Ukrainie trwa już ponad trzy tygodnie. Mimo że Rosja zakładała początkowo, że inwazja zakończy się już po dwóch dniach zdobyciem Kijowa i zmianą władzy, rzeczywiście tak było, Ukraińcy stawiają twardy opór, po części dzięki dostawom broni i sprzętu ochronnego od krajów demokratycznych, w tym Polski. No, mi się wydaje, że tutaj z Polski to zdecydowanie dużo poszło, no, te pioruny to podobno robią furorę.
E, podobno są Ukraińcy nimi zachwyceni. No ja mam nadzieję, że to niedługo stanie się nasz hit eksportowy, bo drodzy Państwo, wyrzutnia Piorun, czy y, to jest, y, to jest pocisk do zestrzeliwania dronów, helikopterów i nisko lecących, mm, i nisko lecących samolotów. To jest ewidentnie sprzęt taki defensywny. No, mam tylko nadzieję, że to nie, nie wpadnie w łapy jakichś tam terrorystów czy kogoś. Tutaj w ogóle nawet nie chcę sobie tego, nie chcę sobie o tym myśleć, no ale tam na Ukrainie no, robi dobrą robotę. Okazuje się, że to jest sprzęt bardzo dobry i trzeba teraz, no niestety, być pragmatycznym i robić temu P R, robić temu marketing i sprzedawać, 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 chociażby po to, żeby mieć pieniądze na zakupy. Fabryka, która zrobiła te pioruny, powinna zapierdzielać na trzy zmiany. Ja tak uważam. Brak postępów oraz skuteczna pomoc dla obrońców sprawiła, że Putin zdecydował się na straszenie bronią jądrową. Ogłosił, że rosyjskie siły odstraszania zostały postawione w stan podwyż- podwyższonej gotowości. To nie jest, wydaje mi się, precyzyjne, ponieważ wojna na Ukrainie zaczęła się od bestialskiego i bez, bestialskiego ataku na Ukraińców w czwartek, dwudziestego czwartego lutego. Natomiast straszenie to było już w niedzielę dwudziestego siódmego lutego, czyli <clears throat> no, wydaje mi się, że to nie mogła być odpowiedź na to, że, że brak podstępów i tak dalej, bo to do, do, nastąpiło dopiero później. Początkowo Putinowi naprawdę dobrze szło, co oczywiście jest przerażające i tak dalej, ale się wydaje, że dopiero po jakimś czasie tak, zwłaszcza tam od południa, no, no weszli bardzo, bardzo głęboko, że się tak wyrażę. Eee, no, zrobił to w każdym razie, drodzy Państwo, czwartego dnia inwazji, po trzech dniach inwazji, a teraz jesteśmy już w czwartym tygodniu inwazji. Drodzy Państwo, no niedługo będzie miesiąc. Ech. Ale rzeczywiście tutaj dużo osób uznało, że to było straszenie użyciem atomicy. Ech. Zachód uważa, że i też dużo ludzi uważa, że taki, taka wstrzemięźliwość NATO, które ewidentnie bardzo, bardzo, bardzo nie chce się w ten konflikt angażować inaczej niż dostarczaniem Ukraińcom uzbrojenia, to, to, to też właśnie mi się wydaje, że tam NATO ma z tyłu głowy i troszeczkę się boi, że, że może to, że może właśnie boi się tego użycia atomicy. Zachód uważa, że ryzyko użycia, bro- użycia broni nuklearnej jest bardzo niskie.
Na wszelki wypadek jednak Unia Europejska postanowiła przygotować się na potencjalne zagrożenie. I to jest, drodzy Państwo, coś, co rozumie każdy, kto zna tak zwaną teorię gier. Teoria gier to jest coś, czego uczą na studiach biznesowych i z grubsza to polega mniej więcej na tym, że przy podejmowaniu decyzji obliczasz sobie prawdopodobieństwo jakiejś, jakiejś sytuacji, że coś się stanie, a także potencjalną karę lub nagrodę, jeśli to się stanie. W tym wypadku mówimy o sytuacjach negatywnych, czyli karę, czyli jakie to będzie miało negatywne skutki, jak to się stanie. I z teorii gier wiemy, że warto przeciwdziałać działaniom, które co prawda wywołają niewielkie negatywne skutki, ale, wywo- ale te rzeczy zdarzą się praktycznie na pewno, ale także warto przeciwdziałać także rzeczom, które zdarzą się z bardzo małym prawdopodobieństwem. Ale jak się zdarzą i będziemy nieprzygotowani, to skutki będą katastrofalne. I taką sytuacją drugą jest potencjalne użycie atomicy lub broni biologicznej, chemicznej, zwłaszcza, drodzy Państwo, że nie można tutaj lekceważyć kwestii związanej z terrorką. Drodzy Państwo, na wojnie różne rzeczy giną, że się tak wyrażę, i <clears throat> jakieś substancje, jakieś rzeczy, jakieś ładunki, jakieś cosie mogą wpaść w ręce po prostu ludzi, którzy będą chcieli je wykorzystać do, do skrzywdzenia kogoś. I dlatego warto być przygotowanym. <clears throat> Oby to się nigdy nie zdarzyło, ale żeby potem nie było tak, że y, idzie chmura nad, nad Europę, a my nie mamy y, na przykład płynu Lugola czy czegoś tam. <coughs> Pod uwagę brane są też ostrzeżenia wywiadu U S A o możliwości użycia przez Rosję broni biologicznej lub chemicznej. Unia Europejska zabezpiecza się przed atakiem nuklearnym, biologicznym i chemicznym. Obywatele Unii Europejskiej obawiają się nie tylko użycia przez Putina broni jądrowej. Mi się wydaje, że to bardziej się obawiają nie tylko obywatele, co raczej urzędnicy z Unii Europejskiej, ale mniej więcej ten sam skutek. Rosyjskie oddziały atakowały i przejęły kontrolę nad elektrowniami jądrowymi w, Czarnobol- w Czarnobylu i Zaporożu. Do tego, ja już tu dodaję od siebie, nie można niestety wykluczyć, że ta ofensywa będzie postępowała dalej i będą się toczyć również walki o jakieś inne elektrownie. Eksperci z Państwowej Agencji Atomistyki uspokajają, że nie doprowadziło to do żadnych awarii i nie ma powodów do obaw. Polacy, tak jak Czesi, Belgowie i Bułgarzy, na wszelki wypadek zaczęli wykupywać zapasy tabletek z jodyną. I to jest właśnie Drodzy Państwo, zwróćcie uwagę. Polacy, Czesi, Belgowie, Bułgarzy. W tej kolejności. Są głównie obywatele krajów, które nie ufają własnym rządom. I się boją, że gdyby coś się stało, to nie będzie. I dlatego to zrobili. I dlatego takie odzyskiwanie zaufania. I taka informacja, słuchajcie, mamy tego tyle na magazynach, że starczy dla wszystkich. O, to jest bardzo ważne. P A apeluje, żeby ich nie zażywać. W przypadku braku zagrożenia promieniowaniem mogą zaszkodzić zamiast pomóc. To jest bardzo mądre. Komisja pracuje nad zwiększeniem gotowości w dziedzinie zagrożeń chemicznych, biologicznych, radiologicznych i jądrowych. Działania rozpoczęły się jeszcze przed wojną na Ukrainie, oznajmił rzecznik K E, cytowany przez F T, czyli Financial Times, a K E to jest Komisja Europejska. Ciekawe, dlaczego to się zaczęło jeszcze przed wojną. Coraz więcej pojawia się takich informacji, że oni mogli coś, kurczę, przeczuwać wcześniej. <coughs> Wspólnota tłumaczy przy, y, przygotowania y, wyciągnięciem wniosków z pandemii COVID dziewiętnaście. Stary kontynent okazał się nie być przygotowany na takie zagrożenie, jako że powszechnie brakowało na przykład środków ochrony osobistej dla personelu medycznego. I to była prawda. Ja sam pamiętam, drodzy Państwo, jak mój serdeczny druh dostarczał do, mm, e, e, dostarczał do e, Boże drogi, do ośrodka, nazwijmy to mm, medycznego, takie stroje pszczelarskie, bo te stroje, mm, stroje pszczelarskie były chociaż trochę strojami ochronnymi, a oni w ogóle nie mieli. I to jest fajne, mądre zdanie. Przeczytajmy jeszcze. Trwa wojna w Ukrainie. Każda wo- wojna to nie tylko konflikt polityczny i militarny, to przede wszystkim niewinne ofiary i ludzie, którzy tracą wszystko. Tak, drodzy Państwo. I, i tyle, drodzy Państwo. I naprawdę ktoś, kto wysyła gotowe żarcie M R E dla ludzi, którzy być może od dawna nie jedli ciepłego posiłku, to wcale nie chce, żeby ta wojna długo trwała. Uwierzcie mi, że taki człowiek to chce, żeby to nie było potrzebne i żeby ci ludzie spojrzeli i popatrzyli, co? Takie niesmaczne wojskowe żarcie, przecież to już jest wszystko po wszystkim, normalnie kuchnia działa, wolimy zjeść normalne, zdrowe jedzenie. Pozdrawiam, drodzy Państwo, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!